No, dawaj. Jakiś ostry zakręt, albo wchodzenie na łapie.
Bo wam gaśnie! Ej, dobra! Patrz to wam z kamerami, poszedł! Gazu! Dobra, patrz to wam z kamerami! Kierowca speszył się.
Pokaż, jaki ładny.
No stary, to jest normalnie funkielówka nieśmigane normalnie. Dzień dobry, panie profesorze. Dobra, idzie już, już tu. Patrz, jak tu lekko kiera chodzi. Ja chcę takiego malucha normalnie.